Wait a second, your hands on mine. The clock is ticking, so stay.
Siemano, z tej strony ja Gryzzli, witam was już w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przedstawię wam, jak zrobić albo wykonać taką operację, żeby mieć swojego bota za darmo, dwadzieścia cztery na dobę. No, bo generalnie musielibyśmy wrzucić go na jakiegoś V P S-a albo coś w tym stylu. To też jest takiego rodzaju V P S-ik, ale za darmo, więc opłaca się. Musimy wejść na stronę heroku, wejść w tutaj elegancko. Yy, tworzymy konto klikając tutaj, ale ja zaloguję się już po prostu. Yy, no. I po zrobieniu konta, potwierdzeniu maila, wyświetli nam się coś takiego. Takie okienko. Jest to prosta sprawa, bo klikamy po prostu Create New App. Wybieramy nazwę tej aplikacji, dam tutaj odcinek ty, test, takie coś. Wybieramy Europę tutaj jako lokalizację i tworzymy aplikację. No ale trochę się zrymowało, ale dobra. Ogólnie widzicie, tutaj wszystko ładnie wygląda, tutaj jakieś skomplikowane trochę rzeczy, ale nic nie jest skomplikowanego. Wybieramy opcję połączenia się z GitHubem. Jak widzicie, moje konto połączyło się tutaj. I teraz przechodzimy na GitHuba. Tak. Też musicie zrobić tutaj konto. Po zrobieniu konta klikacie sobie tutaj, tutaj. Dajecie nazwę aplikacji. Tego nie musicie. Wybieracie public i klikacie tutaj i potem tutaj. I tak, ja nie będę jej tworzył, bo zrobiłem to przedtem już. Znaczy przedtem użyję po prostu starej jakiegoś starego mojego bota, jakąś aplik-, e, aplikację, tak jakby no, pliki. I musicie wrzucić tutaj pliki z bota, z Discord Bot Makera. Jest to bardzo proste, po prostu musicie wejść w ścieżkę, która pokazuje wam się teraz. Szukacie tam swojego bota po nazwie. Ym, no i po tyle, wrzucacie wszystkie te pliki, ale dodatkowo musicie wrzucić jeszcze, e, z plików Discord Bot Makera folder Actions, który zawiera tu jakieś ważne rzeczy i też musicie znaleźć w plikach z botem. Więc tak, jeżeli już tutaj macie wszystko wrzucone, musicie wziąć nazwę tego bota i wkleić ją tutaj i kliknąć search. Widzicie, znalazło, klikamy connect, wybieramy następnie tutaj tą opcję i klikamy deploy. Teraz musimy chwilę poczekać, aż cały ten bot nam się tutaj wrzuci elegancko. Nie trwa to aż tyle, ale spokojnie poczekamy za chwilę.
Ok, widzicie, bot nam się wrzucił. Teraz musimy odświeżyć stronę przede wszystkim. Wejść w settings, wejść w tą opcję i napisać bot, podłoga token i wkleić token naszego bota. Um, ja zaraz go znajdę, widzimy się za chwilę. Ok, mam już token. Teraz go wkleję. Wy oczywiście go nic nie widzicie, bo muszę go jakoś zamazać. Ale wiecie, tu wklejacie po prostu token i klikacie add. No i to tyle. Potem przechodzicie w tą opcję i edytujecie tak, żeby to wyłączyć, a włączyć workera. No i tak naprawdę musicie tylko teraz przejść do e, tutaj logów najpierw odpalcie i potem kliknijcie Run Console i wpisujecie to na przykład. Prosty przykładzik. Klikujecie, klikacie Run. Wyświetli wam się prawdopodobnie, że nie ma takiej komendy, ale generalnie wszystko powinno działać. Jeżeli wyświetlają się jakieś tu błędy i widzicie ewidentnie, że bot nie działa, ale w moim przypadku działa, to możecie zrobić tak, że klikacie Restart all Dynos i po prostu wszystko będzie działać. Powinno. Generalnie mój bot, który działa, ja wam pokażę na Discordzie, widzicie, odcinek ty, ten bot, którego po prostu robiliśmy poprzednio. Widzicie, jest elegancko tutaj, nie? No. Więc to chyba tyle. Ja byłem Gryzzli. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Chyba jest to jedyny odcinek po prostu w polskim języku, więc docien-, do, docencie to powoli. <laughs> Docencie to łapką w górę, subem oczywiście z dzwoneczkiem. I wyczekujcie kolejnych odcinków. Możecie dawać jakieś propozycje w komentarzach. No i elo.